Okej, no to witam w nowym odcinku, który właściwie nagrywam, jak się pewnie domyślacie, tuż po tym, który przed chwilą skończyłem nagrywać, bo jestem w trakcie mistrzostw, które stwierdziłem, że spróbuję sobie przejść za jednym podejściem. Przypomnę tylko tym, którzy być może nie oglądali na przykład poprzedniego odcinka, że to jest gra Rush Rally, a ja jadę tutaj All Weather Series mistrzostwa, czyli mistrzostwa jakby każdej pogody. Myślę, że tak to chyba można by przetłumaczyć, no bo mistrzostwa wszystkich pogód, no to brzmi to... Oj, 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 za daleko. Się zdekoncentrowałem. Tutaj już niestety w tych mistrzostwach są rajdy, które są zdecydowanie trudniejsze momentami, albo trudniejsze są po prostu odcinki. Tutaj można powiedzieć, że podobnie jak w Niemczech, trochę Niemiec, trochę Anglii bym powiedział, bo są i kamienie z Niemiec, i drzewa z Anglii, i w sumie całkiem też wysokie prędkości. No a jak mi pójdzie szósty rajd w tych mistrzostwach? No to się zaraz dowiemy. Ja podejrzewam, że... Oj, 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 tu trochę trzeba... No właśnie, wyjeżdżaj na trasę, bo tu szkoda, jak tylko zjeżdżacie z tej wyznaczonej właściwej ścieżki, no to niestety, ale wasze auto zwalnia, wasze auto nie przyspiesza. Ojejku. Ależ zaczynam ten rajd i ten odcinek od takich przygód. No ale nic, to zawsze jest mobilizacja, żeby się skupić.
5 left into 4 right, 40, 6 left, 80, over finish.
Over finish, czyli już finiszujemy. I pytanie, jak z miejscem? Standardowo około sekundy wygraliśmy odcinek. Ja naprawdę muszę sobie zrobić chyba test, jak to po prostu idzie, że tak powiem, w innych poziomach trudności, bo no jest to dla mnie szalenie dziwne, a to jest straszna jakaś reguła więc wręcz, że pierwszy odcinek wielu rajdów, które tutaj już jeździłem, wygrywam z tak małą różnicą, a dopiero na drugim odcinku, który zarazem na ogół jest też dłuższym odcinkiem do przejechania, te różnice czasowe
30.
pojawiają się dużo większe. No i proszę bardzo, minus 5 sekund na pierwszym międzyczasie.
4 right.
Szczerze, w prawdziwym rajdzie to jest niemożliwe po prostu.
3 left and 5 left, 40. Over jump, 60.
A wręcz bym nie tyle powiedział, co mogę to z po prostu stuprocentową pewnością stwierdzić, że komputer tutaj z tym dobieraniem czasu, słuchajcie, moich przeciwników, tego AI tak zwanego, po prostu oszukuje, bo zobaczcie, ja cały czas teraz
Hairpin right, 80. Long, 6 right, 100. 3 right, into 4 left, 100. Over crest, into hairpin left, don't cut, 40, 5 right, 40.
jadę, uważam, dobrze. No tu może trochę na tych nawrotach, gdzie się podpieram ręcznym, no można by poprawić, ale myślę, że ręczny tu jest mimo wszystko wskazany i zaraz będzie kolejna, że tak powiem, ochota i okazja, ochota, żeby go wcisnąć i okazja do tego zarazem.
Over jump, 80, 6 left, 200. Hairpin right, 60. Long, 6 left, over crest, 40, 6 right, 60, 5 left, 130.
No i proszę bardzo, cały czas było 5, 8, 11, więc teraz co każdy międzyczas to
Hairpin left, 3 right, 40.
zyskuje, pomimo takich nawet wycieczek. Zobaczymy, czy zyskam, bo nie ukrywam, że te niektóre nawroty dosyć szeroko tutaj przechodzę, ale my już właściwie kończymy, widzę, ten odcinek, więc jestem spokojny o jego wynik.
Hairpin right, 40. 2 left, 130. 5 left, over finish.
Szkoda, że się nam w tą stronę Fordzik obrócił, ale najważniejsze, że prawie 12 sekund prowadzę. Że co? Ja, słuchajcie, tak się zdziwiłem, bo po prostu gadając do was, wręcz tak jakbym nie zauważył, że przejechałem już drugi odcinek z tego rajdu, a przecież ten pierwszy był krótki, drugi też wcale nie był dużo dłuższy. No i słuchajcie, lądujemy w Grecji.
4 left, 170.
Grecja, miałem już okazję w trybie pojedynczego rajdu na niej jechać.
5 right, 200.
Zostało mi tam chyba tylko z dwa rajdy do przejechania bodajże, czy trzy maksymalnie.
4 right, 60. 5 right, 150.
I powiem wam, że Grecja jest bardzo, bardzo specyficzna, bo
4 left, into 6 left, 40, 4 right, 150.
jest bardzo dużo takich jakby skalnych, o właśnie, to co jest tutaj skalnych, takich murków kamiennych
6 left, 1 right, into 4 left, 100.
i no nie ma żartów z tymi murkami, wam powiem.
Hairpin left, 150.
O proszę, tu jakbym nie odbił, to bym się zatrzymał na tym murku. A co by to oznaczało?
1 left, 60.
Stratę czasową. A czy tutaj jest miejsce na stratę czasową? No nie, bo przypominam, że tylko każdy rajd, który jadę w mistrzostwach All Weather Series, to są tylko i wyłącznie dwa odcinki, więc tutaj nie ma miejsca na błąd.
5 right, 130. 3 left, into 3 right, 60. 5 left, 60, 6 left, 150.
Ja stwierdziłem, słuchajcie, że chyba te Wszystkie mistrzostwa poza takimi głównymi to są naprawdę okazją do nazbierania kasy, ale zamierzam je przejechać, bo chciałbym wam pokazać jak najwięcej samochodów w tej grze.
5 left and 5 right, into 3 left, 40. 2 right, 40. 4 left, 6 right, 60, 6 left, 60.
Poza tym naprawdę jeździ mi się w tej grze, słuchajcie, rewelacyjnie.
3 left, 80. 5 right, 150.
Ja już mam w niej teraz, myślę, że dobiłem chyba do 9 godzin, gdzie de facto w odcinkach nagrywam dopiero trzecie mistrzostwa z kariery.
5 right, into 5 left, 100. 3 left, 40, 5 right, 80.
Natomiast tak jak mówię, w tym trybie single rally pojedynczego rajdu tam już mam przejechane dużo, dużo więcej i co najważniejsze, mam oj, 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 au, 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 au.
5 right, 2 left, 40, 4 right, 40.
Szczęśliwie się udało wrócić na trasę odcinka, natomiast no nie wiem, jak to wpłynie na mój czas.
4 left, 170. 3 right, 80.
A przecież czas w takiej grze jest szalenie ważny.
Over crest, 100.
Także nie wiem, czy nie przestanę po prostu trochę mniej do was gadać, bo tu naprawdę jakby mnie zobracało albo bym za mocno uderzył w ten murek, no to
4 right, 100. Over jump, 100. 6 right, 40. Over crest, into 1 left, 150.
się domyślacie, jakby się to skończyło. Drugi raz już mam taką przygodę.
5 right, over crest, 60.
Szczęśliwie nie zatrzymuję się na drzewie, ale każda taka przygoda to jest strata czasowa.
5 right, 100. 5 left, 200.
I teraz pytanie, jak będzie z dynamicznym poziomem trudności? Czy przegram ten odcinek niewiele?
5 right, 80.
Bo przyznam, że ciężko mi uwierzyć, żebym go wygrał, chociaż i takie rzeczy robiłem w tej grze.
5 left, 40. Over crest, 80. 2 left, don't cut, 60. 6 right.
Zresztą, no widzicie, że nie oszczędzam samochodu i pewnie mógłbym lepiej jechać, gdybym po prostu nie gadał, tylko słuchał pilota i cisnął.
3 right, 100.
Oj, oj, oj. Było już blisko.
5 right, 80. 6 left, 60.
Było już blisko. Tutaj pedał w podłodze po prostu u mnie właściwie nieustannie jest wciśnięty, gdzie tylko mogę, tam po prostu jest pełen gaz.
6 right, 80. Over crest, 100. 5 left, 200.
Tu lekkie tylko przyhamowanie było, żeby się zmieścić w ten łuk, który mijałem.
1 left, 40. 5 left, 150.
No wiadomo, czerwony zakręt to już trzeba się schamować, bo to by się dobrze nie skończyło.
6 left, 80. 5 right, 60. 5 left, 60. 6 left, 60.
Ale dobrze jest właśnie tak dosłownie czasami depnąć tylko w hamulec, żeby auto inaczej się ustawiło, jednym słowem.
5 right, 40. Over jump, 80. 2 left, 40. Long, 6 right, 150.
Bo to po prostu pomaga.
6 right, 130.
Ja muszę się pokusić o to, żeby odgrzebać moją kierownicę Logitech Momo Racing Wheel czy jakoś tak i sprawdzić, jak tu się jeździ.
5 right, 5 left, over jump, over finish.
No nie zawsze 2 sekundy wygrałem. Wow, wow, wow. No to naprawdę, naprawdę jestem w szoku. Ale mam wrażenie, że po tym jak pograłem w ostatnich dniach, nie nagrywając wam żadnych odcinków, właśnie w ten tryb single rally i tam przejechałem trochę, to wjeździłem się bardzo w ten model jazdy. Co prawda przyznam, że jak powtarzałem te mistrzostwa, bo przypomnę, że źle tutaj mi się coś ponagrywało i niestety jadę te All Weather Series mistrzostwa po raz drugi, ale dzięki temu oj, oj, murek. Uff. A i tak mimo wszystko jestem prawie minus 2 sekundy, także wygląda na to, że naprawdę dobrze cisnę, ale nie można robić żadnych głupot, bo tutaj te murki, jak widzicie, odczyhają. Wychodzi się nagle z zakrętu samochodem i o, niespodzianka, murek!
Right, into 3 left.
A uwierzcie mi, już miałem parę, grając właśnie w single rally sytuacji, gdzie no po prostu szedłem pełną bombą i lądowałem na takim murku, dachowałem. Zresztą jest, słuchajcie, mega zabawna sytuacja. Otóż w tej grze nie można przejechać człowieka. Człowiek, ci wszyscy tam stojący ludkowie, że tak powiem, przy trasie, żadnego nie da się przejechać. Oczywiście nie robiłem tego specjalnie. O, proszę bardzo.
Over crest, 100.
Było tak dobrze, a tutaj się coś popsuło. Koło? Dobra, koło całe.
5 right, 60.
Koło całe, ale moja przewaga, że tak powiem, znikła.
Over finish.
A tu jedziemy już długi odcinek i teraz pytanie, co na mecie będzie? No i przegrałem rajd. Patrzcie na wynik. 16 setnych przegrałem rajd. No nie będę ukrywał, że jestem zły, więc muszę się odegrać w Szwecji. Ale Szwecja wcale nie jest prostym rajdem, bo Szwecję, słuchajcie, mamy taką no śnieżną, a jednak na śniegu w tej grze trzeba oj dużo bardziej uważać. Ten śnieg lubi właśnie, tak jak teraz widzicie, wynosić na łukach, na zakrętach ciaśniejszych i naprawdę trzeba, że tak powiem, oho, za szybko, dużo za szybko. Niedobrze, niedobrze, ale zarazem dobrze, że tu są tylko dwa odcinki, bo się nie muszę martwić z drugiej strony naprawą samochodu. Jejku, chciałbym już mieć ten rajd Szwecji po prostu za sobą, bo
Cut,
Te zimowe rajdy, Kanada jeszcze jakoś tam ujdzie, chociaż jest dużo ciasnych nawrotów, takich jedynkowych, ale
6 left,
Szwecja jest bardziej śnieżnym rajdem, no zresztą nie ma co się dziwić, dlaczego jest śnieżnym rajdem.
40, 3 right, 100, over crest, 150,
Chociaż w mistrzostwach WRC no Szwecja ma, że tak powiem, coraz bardziej właśnie rajd Szwecji coraz bardziej problem
1 right, don't cut, 80, 1 left, 40, 4 right, 150,
ze śniegiem, żeby znaleźć lokalizację taką, żeby ten śnieg był, żeby ci kierowcy nie jechali po prostu na kolcowanych oponach na szutrze.
3 right, 100,
Moim wielkim, słuchajcie, wielkim marzeniem jest pojechać na jakąś rundę Mistrzostw Świata, a z tego, co się pojawiły ploteczki ostatnio, to w przyszłym roku może być runda WRC w Polsce ponownie, po bodajże chyba ostatni raz to był 2017,
5 right, 130, 5 left, don't cut, 60, 5 right, 2 left, 150, onto snow,
jako jeden z dwóch roczników, bo to było chyba 2 lata pod rząd, gdy rajd polski był w mistrzostwach właśnie świata. Mi niestety nie było dane wtedy dojechać, chociaż miałem w jedną stronę, że tak powiem, zapewniony transport.
onto gravel, 100, over finish.
No ale ostatecznie nie zobaczyłem nigdy ani Loeba, ani Ogiera w akcji.
3, 2, 1, go.
A czy w przyszłym roku będzie szansa na to? Nie wiem. Ale może w jakiejś niedalekiej przyszłości fundnę sobie taki zorganizowany wyjazd.
5 left, 60, 3 right, 40, 2 left,
A właśnie ta Szwecja.
3 right, don't cut, 60,
Fundnę sobie taki zorganizowany wyjazd, jak to zacząłem mówić, na rundę Mistrzostw Świata i wtedy...
over crest, 80, 3 left, don't cut, 40, long, 4 right, don't cut, 150,
O, drzewo! I ja pierdzielę. Auć, auć, auć. A liczyłem, że jeszcze tam się zmieszczę obok. Ach, no i co teraz będzie? Napęd uszkodzony.
6 left, 60,
Patrzcie, jaką ja już mam stratę.
3 left, 60, 4 right, 80,
Nie jest dobrze. To naprawdę, uwierzcie mi, że to nie jest takie proste wygrywać w każdym rajdzie, chociaż bardzo chciałem.
hairpin left, don't cut, 2 right, 170,
To tutaj myślę, że już z tym uszkodzeniem, które mam, będzie to bardzo trudne. Chyba że jakimś cudem zrobię coś szalonego, nadrobię trochę czasu i uda mi się jeszcze tutaj odrobić.
over crest,
Ile jestem?
3 right, 80,
3,7 sekundy w plecy i już jest błąd.
1 right,
Koło jakimś cudem jeszcze jest całe, ale moja strata w tym momencie się powiększa, także niestety, ale rajd chyba spisany na straty. No mówiłem, że ze Szwecją nie mam po drodze, że tak powiem. Muszę się zdecydowanie poprawić tutaj na tych
Over crest, 150.
zimowych, śnieżnych odcinkach.
5 left, 170.
Oj, duża strata. Ja już zaczynam się martwić, czy w ogóle na podium się tutaj załapię w tym rajdzie, bo przyznam, że nie pamiętam, ile było przewagi nad trzecim zawodnikiem.
3 left, 40. 2 right, 60. 1 right, 150.
Ale to się zaraz dowiemy, bo już dojeżdżam do końca odcinka.
3 left, 40, over finish.
Więc no dobra, zobaczmy na to. A jednak trzecie miejsce jedynie.